Hej, ja jestem Adrian. To już jest przedostatni dzień konkursu na zagranie ze mną w Brawl Stars, więc w tym przedostatnim dniu konkursu postanowiłem, że możecie wy właśnie zagrać jeszcze ze mną w Fortnite. To już wam wytłumaczę zasady. Klikacie sobie w kategorię klub i piszecie sobie ekipa bez spacji. 11 członków, no bo za bardzo w ogóle nie jestem. No tak. Ale żeby zagrać ze mną w Fortnite Brawl Stars, to musicie zasubskrybować mój kanał, zaklikować z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, no i napisać w komentarzach gotowe. No i być może to wy zostaniecie właśnie wybrani. No właśnie, tak. Więc możemy sobie zagrać jakieś dwie rundki w Brawl Stars, no. No ja nie wiem, jaką mogę robić misję, więc no. A dobra, mam pomysł. Tym padem zrobię sobie misję, czyli że Edgarem na solówce szybko. Na solówce będzie łatwiej. Tak? Kurde, jakie lagi. No kurde, a może ten odcinek jest tylko do dowiedzenia się w sumie, jak możecie zagrać ze mną w Brawl Stars lub w Fortnite. Więc dzięki wam za oglądanie i pa.